Hejka, witam Was w kolejnym vlogmasie na tym kanale. Dzisiaj vlogmas numer 9 i na początku otworzymy sobie kalendarze adwentowe, a później pojadę do koni i tam coś z nimi porobię. Kalendarz od Klaudii. I dzisiaj takie MMS-y. Teraz dla psa. Smaczki. Z czekoladkami. 9. Taka śnieżynka. Dobra, teraz dla koni będę jechała do koni. I też dwa okienka. O, te dwa. I tutaj będą ciasta, ale może będą jakieś inne kształty. Zobaczymy. Tutaj takie zwykłe kółka z lukrem. No chyba tak, no tylko kółka, cztery kółka. A tutaj chyba też kółeczka, zaraz zobaczymy. Takie. I tutaj jeszcze jedno. Też takie kółeczko. Teraz tak myszki. Tu mamy kolczyki. Takie kolczyczki. Ładne. Fajne. I teraz z herbatami. Dziewiątka. <clears throat> Cytrynowa. I tutaj cytat. I podsumowanie. Ciastka, czekoladki, smaczki, MMS-y, herbata i kolczyki. Najlepsze to kolczyki MMS-y. Jestem już u kucyka i sobie pracujemy. Na przykład patrzcie, odstawianie zadu. No i a co to taki szczur? Halo. O. Pięknie, a nawet sam robię, nie muszę nic robić. W tą stronę też. Brr, nie, poczekaj, ty idziesz już od razu. Nie cofamy w bok, super. Tak. Pięknie. Super konik. Dobry konik. No i uczę go takiego przestawienia nóg, że tak o, widzicie, tak o. I raz to robił. Tak samo wyszło. Zobaczymy.
A, prr. Ty myślisz, że ja chcę cię lonżować, nie? Stop. Stój i w bok. Bok, prawo, okej, prr. Wiecie co, ciężko mi jedną ręką, więc was postawię. Gdzieś. Przejdzie, przejdzie, no i git. Prr. Postawiłam was tu. Może będzie widać, może nie. Tak. Ja tam nagrywałam się, no. Stop. Zrobimy jeszcze kawałeczek. Stop. Cofamy. Cofamy się. I cofamy. Brawo! Dobry koń. Ogólnie dzisiaj nic się nie udało zrobić z kucykiem. No prawie nic nie udało się zrobić z kucykiem, bo ta lonża to jest tragiczna. Ja nie wiem, o co chodzi. Ja mam go dość już i musi być behawiorystka tutaj, bo ja nie wytrzymam. Ale mniejsza z tym. Zaraz robimy sobie... O Jezu, mam tu coś na okularach. Robimy sobie tu ten, o, myszyki i pudełka. Proszę bardzo, pudełeczka. Mam tutaj szpatułkę taką o, z kalendarza i smaczki, więc damy im. Teraz bierzemy meszyk. Oj.
Mogę otworzyć?
Możesz.
Okej. Jestem ciekawa.
No i wsypiesz to?
Ja myślę, że fajnie tylko tyle.
No tak, wsypiesz ten do miski i tam sobie. No, okej. Fajnie, no. W ogóle patrzcie, widzowie, mieliśmy kalendarz, nie? I tyle zostało z kalendarza. Proszę bardzo.
Nie widziałaś mojego
No właśnie, zapraszam na Angel Podłoga Horse. Tam są vlogmaski codzienne.
Na Kuby?
No to zaraz. No kurde, znowu wysypałam.
Tak, dzisiaj? Ale tak jeszcze będę
Znaczy, no dzisiaj muszę tu po prostu. Żeby nie marnować pudełka bezsensownie zaraz.
A suplementy?
No to zaraz.
Hi baby, hi baby.
Ej, patrz, bo tutaj to się wydaje, że mało jest tego meszu już, nie?
No ale to jest z tyłu.
Właśnie z tyłu jest, tak patrzę. Jezus Maria, kalendarz na prawy spadł. A tutaj odwala. To jeszcze nie dawaj.
Ale to tak mega nie pachnie.
No.
O, masz to podoba.
Dobra, to jeszcze.
Dupa.
Co dupa?
O, jak się dobrze to. Ale te suplementy też mam takie.
Aha.
O Jezu.
Ogólnie kucyki dostają mało meszu teraz, chociaż tak sporo, no ale dobra.
A papa? Mogę sypać?
Możesz sypać, pomiarkę dla każdego. Kucyki dostają mało meszu, bo są za grube, a po prostu daję im mesz, żeby dostały jakąś witaminę. Bo i tak mają dostęp do siana cały czas, więc no.
O no.
O, widać to po kucyku.
No to bardziej, że zdąży przyjść.
No.
Kanama.
No.
Chciałam tym zamknąć.
Ja chcę te sufle.
Masz.
To taki sahur.
Hej. O, no wiem, ona się Mogę znaleźć?
Możesz nalać.
Ja chciałam do tego pudełka.
Właśnie tak miałam w głowie, że to pewnie zrobisz.
To mogłaś mi chociaż powiedzieć, a nie kurde miałeś to w głowie. W ogóle im wczoraj bardziej, wczoraj ładniej się zrobiła.
Ale co? Właśnie tak widziałam.
No to źle czy dobrze?
No git.
Myślę.
Mam szpatułkę.
Myślę. Mogę tobie?
XD, XD, XD. Możesz kubie.
Ja jej dziękuję. Też komuś.
Ej, taka śmieszna jest ta łopatka, taka mała, ale spoko.
Moja to jest drewniana, najlepsza. Najlepsza. Twarda, nie wygina się, a więc proszę. Dawaj mi tego myszę. Normalnie gotowanie pierwsza klasa.
Magda Gessler, pozdrawia. Ej, teraz też za dużo nalałaś. Bo teraz trzeba tak pół czajnika na myszę. <laughs> No.
Wtedy to nie mówisz.
Chcesz opisać?
Nie. Za dużo? Niby wody. Za dużo?
No.
Idealnie.
No może.
O, wczoraj to było za dużo.
Trudno.
To się nie zupy.
A ma git?
Nie, nie ma też? Za mało naszło.
Aha. No tak, tak. Ale mi się przybliżyło. Mniami. Soko citrona. Koleżanko, co ty robisz? Patrzcie, szybki myk. Aha, jakbyś mogła w swoim, kurde. Swoją łyżkę. O, i czysta, myślę, ale myk. Muzyka, unca, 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 unca. Dobra.
DJ Bobu!
Pozdrawiam. Tutaj, oj, Jezu, nic nie widzę.
W czarnej dupie. Nie idzie.
Anka idzie na dwór.
Ej, wiedziałam, że to zrobię. No po prostu ja już tak... Dobra. Czekaj, Kuba wyszedł.
Tu.
Żarcik.
Ale żarcik. Patrzcie, teraz nagrywam swojego vlogmasa.
Ej.
<laughs> Tutaj wszystko muszę... O Jezu, ała, dobra, nieważne. Patrzcie, tu nie ma paznokcia. Tu nie ma paznokci. Widzicie? Sakra. Muszę teraz pozamykać. O, kotek. Nie wiem, ale ja to nagrywam.
Okej, kot je mes. Czy ty nie widzisz? Czy ty nie widzisz, że ja jem?
<laughs> To twój kot, nie mój. <laughs>
Dlaczego ma jakiś tak... Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Są młody przed palcem. Skąd to znasz? Z TikTok. Dobra.
Ej, odwala znowu widzowie, odwalaj. No dobra.
Dobra, ja idę już po koniki.
No to idź. Ale co, sama je sprowadzisz?
Tak.
Dobra, daję ci wyzwanie, sama je sprowadzasz.
Ja wczoraj sama już
No i co z tego, ale <laughs> dzisiaj masz wyzwanie.
Dobra, mam wyzwanie sprowadzić same konie. No to czekaj, wrócę już
No ale zanim je sprowadzisz.
Kurde, no. Ej, jest.
Ej, ja.
Dobra. I nasz koń.
Maciek! <laughs> Wybrały się dwie influencerki <laughs> do stajni. Widzowie, to nic nie widzicie, widzowie. O nie, cię znowu. O, dobra, nieważne. Dobra. Idź, idź, idź. Kitek. O Boże. Ach, jak to ciężkie. To 2 kilo tego. Wiecie, widzowie, 2 kilo. O, pięknie. Nie widzicie nic. Ale trudno. Tutaj, tu, o, trochę widać. Tu jest, są suplementy. I taka paszarnia. Tutaj mamy smaczki. O, tutaj damy to. Gdzieś, a tam. Kana sobie weszła. Psik. Kuba, psik. Ale wprowadziła kucyka japili. Dobry koń. Nie bój się. Chodź. Chodź. Kuba. Masz, masz. Masz, masz. Masz, chodź, masz. Super. Właśnie, no. Właśnie, tak, właśnie. Dupka puchata. O, nie dał się dotknąć. Idzie z źrebakiem. O, i nagrywa. <laughs> I śrebak. Nic nie widać. O, widać.
Chodź,
My baby. Ale gruba.
O, schudła.
Ale gruba.
No trudno.
O, nie dało ci się przywitać?
Chociaż nie powiedzą, że...
No.
Nie powiedzą, że gładzę konie.
<laughs> Gdzie ty z nią idziesz?
No i też mi spierdoliło. Widziałaś na vlogmasie?
Widziałam, ale to dlatego, że ty ją otworzyłaś.
No
No, ona ją gryzie.
No wiem.
To czemu z nią... Ej, daj się Kubie chociaż przywitać.
Oni się ostatnio całowali.
No, oni się kochają. Kuba, masz swoją miłość.
<laughs> No ciotka nie patrzy, dobra, no nie patrzy.
Big or small pyszczek.
Ej, mogę źrebaka wprowadzić?
No.
Trzymaj mnie, nagraj. Ej, nigdy nie prowadziłam, wiecie widzowie? Chodź, źrebak.
Kuba zazdrosny.
A ja pierwsza prowadzę, wiecie widzowie?
Aha, okupeka się. Czaisz to, że ona, no...
Ciśniecie?
O. Nie, musiała akurat teraz się wysłać. No, nie, no idzie do domu.
O, no na powitanie.
Po co ty mnie konia?
Ej, a źrebak wchodzi.
No bo ona chce wyjść.
<laughs> Źrebak jak przygniata.
Po co ty mi konia przywiązujesz?
Się muszę obślizgać, a nie przejdzie się po boksie, jak ktoś opuści.
Ojej.
Czekaj, co ja robię?
Jezu, to nawet konia nie umie wiązać.
<laughs> Czekaj, bo się poplątałam.
Jo.
O, tak, się poplątałam. Umiem konia wiązać.
Gratulacje użytkowniku!
Ale wali jej gównem.
No co ty nie powiesz?
Coś gorzej niż karta chyba.
Tylko jej, kurde, starcza na bukę ten boksem. Widać, że cię nie lubi. <laughs> Przestań się drapać! A później masz taki do dupy ogon! Dobra, w dupie z tym kanałem. Lepszy mój.
Patrzcie widzowie, mamy źrebaka.
Źrebak stój.
Cześć źrebak, stoisz jak za karę, weź się cofnij. Cofnij się. Trochę.
Źrebaczka. Ojejku, kopyta płaczą.
O. No, kobiety są brudne.
No bo ona chce iść, tak? Ona chce iść.
Właśnie ona nie umie stać na uwiązie.
No, jeszcze ma czas sobie jakoś. No ma traumę po prostu. Ja się popryskałam i teraz rozczesujemy. Ale ona ma. Będziemy taką ładną grzywę. Oj. Okej.
A ma zakleję.
No wiem.
Szczurek.
Chodź tu bliżej.
No chodź, szczurek. To jest taki szczurek.
Jezu, zdjęcie. Jezu, zdjęcie.
Co, o niej coś szepcze na łóżko. Tylko jej nie mów, żeby odwalała. Korcia. O, jaki szczur. Nie szczur się tak na tego Kubę. Masz, masz.
W ogóle ona, nie wiem, ale ona tutaj ostatnio lubiła drapankę.
Aha. Ojeju. Patrzcie widzowie, mamy tutaj herbatkę piękną z kalendarza Agnieszki. Tu ma jeszcze jakieś inne, które wybierasz. Tu jest zielona, tak? A tu jest czarna.
Tak.
One nie pachną.
Pachną.
No, jo, jak ja nie wiem, jak ty czujesz przez te opakowanie.
Ja czuję, wiesz.
Daj mi to.
Ale w sensie, no te nie pachną, ale one wywietrzają, ale tamte pachną.
Nie wiem. To ładnie pachnie.
No. No kurde, nie wiem jaką cenę mam. 6, 7.
Polecam ci szóstą.
No to szóstą zobaczymy. Stringi, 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 stringi.
Te zielone są takie se, tak szczerze. Co ty śpiewasz? Boże. Te zielone są takie se, tak szczerze.
Ja śpiewam stringi, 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 stringi.
No właśnie, ona jest taka ciupo-dupa, wiecie? Czy ty to dałaś z folią? Ja nie mogę. No debil.
A co? Ja dam z folią.
Mikroplastik.
Oj, oj, oj.
A to... No debil. A teraz to się rozmroziło trochę, no to...
No to mam w tym papierku, czy nie? Czekaj, idę się zapytać gdzieś.
Nie, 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 bo to mikroplastik, nie!
A, znaczy wygląda
Boże święty. Ja pili. Czekajcie, widzowie. Na talerz bierzesz, albo na...
No debilu, przecież na to się nie zmieści.
No to na ten duży debilu. Widzicie, jak mnie obraża? Oto ten osobnik, ten osobnik. I wybieramy kubeczek, widzowie. Kubeczek.
Lamusy nie weź. Weź te jakieś dziwne dzieci.
Co? Nie. Świąteczny może. Ale to nie ten. O, ten ładniejszy. Merry Christmas, I get them home.
Mamie kupiłam kiedyś. Mała, jak też się sadzi na to.
<laughs>
I co, jest w czarnej dupie.
Ej, jakby to jest Arab, to jest kucyk, a ona jest taką mieszanką. Arabo kucyka.
Ona też musi być z Araba jakiś.
No patrzcie! <laughs> Jaka zła! Jezu.
No odejdź ode mnie, bo ci zaraz wywalę.
Kana. <laughs> Typowa klacz. A ten, o, proszę bardzo.
To jest miłość.
<laughs> Patrz jak on... Jezu, ma takie... Chodź do mnie, chodź do mnie.
Ona nie wie, gdzie ona ma iść.
Kora.
O, zostaw to lepiej.
Ale kita, patrzcie, jaka kita. Ogólnie wypuściłam sobie. <laughs> Baga mówiła, zobaczymy, co zrobię. Ja sobie wzięłam za kantar i pokazałam, że tak. Ciocia jej pozwoliła. Chodź do cioci, chodź. Chodź do cioci, chodź.
Nie zajmuj lepiej wszystko.
Oj, chodź.
A dla mnie to takie...
Nie, Aga!
Ha.
Zobaczymy, gdzie wybierze drogę. O, ale ładny ten...
Oczywiście, że w tamtą stronę. Czekaj, ja zamknęłam drzwi?
Tak, ale fajny ten twój źrebak, taki nauczony przecież. Chodź, chodź, cofaj. Chodź. No chodź.
Ale patrz, ona się tam idealnie mieści, nie? Tu się idealnie mieści, normalnie.
No.
Miłość mine.
Chodź, Niunia. Do boksu.
Bo ci zaraz, kurde...
Do boksu.
Ej, wymieniamy ich boksami?
Ty patrz, zrozumiała. Do boksu.
Do siebie.
Do siebie.
Tylko tam stój, żeby ona tam lubi pójść. Kora, do siebie.
Ciocia tu już nie pozwoli. Tu nie, bo tutaj sobie się skaleczysz. Chodź. Chodź, ciocia cię weźmie, chodź. Chodź, ciocia cię weźmie. Ja mogę być jej chrzestną?
No
Chodź, chodź, rybak, chodź.
<laughs>
Ej. Ja cię wypuściłam.
Ej!
No patrzcie, ona nie chce. Ja cię wypuściłam, a ty... O, ona nie chce.
Ej, zamieniamy Kanę i korę na chwilę na boks?
Nie.
Czemu? No z nią wyjdę? Ty ją tam dasz? Zamkniesz, a ja wejdę tam.
To ty bierzesz kanę, ja biorę źrebaka.
<laughs> Opa, jak idzie na łatwiznę.
No.
Dobra.
Kana ci odwali.
Nie odwali.
Dobra, ja wyłączam nagrywanie i to robimy. Patrzcie, już mi tu ultimatum stawia, że wypuści Kubę i Kanę. <laughs> Patrzcie.
Pa, co teraz robię? Kanę
To będzie się łapać.
A ty będziesz brała.
O, patrzcie. Ale ją wypuściła, widzicie? <laughs> Wypuszcza. A kurde. Agusia! Ej, bo nie mogę otworzyć. Ma zapisane. Tylko osobowości dwie. Muszę kto włoży sobie chłopcze ma większe jaja. Ja biorę zrobić, co lepiej sobie zrobię sama. <laughs> Napisano mama.
Idziemy zbierać kubki.
Buzi? Patrzcie, jej konik mi nasrał pod boksem. Kot ma szczura!
Ja pierfuj, gdzie?
<laughs> Patrzcie, jak się boi. <laughs> Głupia.
Ja mówię, że nie tak szybko. Ej, mogę to dać do Kuby?
Nie, do swojej, kurde.
Co ja dam do Kuby?
Nie.
A co ja dam do Kuby? Pa!
To będziesz to zlizywać.
On się sam prosi o to.
<laughs> Będziesz zlizywać. No nawet nie... Nie, będziesz to... Wyjmiesz to. Wyjmiesz to. Po prostu to wyjmiesz. No dawaj to do swojej.
No już dam przecież.
No dawaj.
Mój, tak?
Fuj.
No co ty mi się zrobi?
Dawaj to do swojej.
No przecież to jest. Ale wiesz, że to jest mój, tak? No dobra, daj mi to, puść!
Puść.
O, ty z jej koleżanki.
Nie włosy wyłączaj.
Nigdy!
Ona jest... Ona jest...
Tak jest.
Taka jesteś UW, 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 UW.
No
A czemu tam, a nie do kory?
To się boisz, lamusko.
Co się boisz, lamusko?
O kurde, jak ciemno, no Boże, bo ciemno jest mózgu, bo ci to na łeb wywalę!
O, bo się boisz!
Ona jest jakaś kanara, mi, o widzicie, ona też jest zła, ona jej nie lubi. Ona mnie nie lubi. A lubi mnie? Nie lubi mnie. Ok. Okupa, kogo to uwiąz? A mój.
My best friends forever!
O! Ona jest jakaś... Zamknij mnie, to popamiętasz. Chodź, chodź, gruby, chodź. Jak go dobrze. O, i tak do mnie, no to cześć. Aha, jednak nie, no to nie wiem. Dupki, daj dupki. Dupki. Welcome! <laughs> Wjeżdżam, się wjeżdża, się wjeżdża. A, widzę, a, kurwa! Ja nic nie widzę. Ja sobie teraz gram w Minecrafta. Piję herbatkę. Piękną, pyszną herbatkę. Mój pies tam zasnął. A i tak nie śpi jeszcze, ale sobie tam leży. I to na tyle na dzisiaj. Pa!